EA nie marnowało czasu, jeśli chodzi o wydawanie gier na nową w 2005 roku kieszonkę Sony PlayStation Portable. W tym samym roku, w którym się pojawiła, elektronicy wydali dedykowaną tej platformie odsłonę kultowej serii Need for Speed. Mimo Underground w nazwie, była to stworzona od podstaw gra na to urządzenie, aby jak najlepiej wykorzystać jego możliwości. W przeciwieństwie do wersji na Game Boya, była to produkcja, której celem było pokazanie mocy urządzonka. Oferowała ona oprawę wizualną zbliżającą się nawet do tej z dużych konsol, licencjonowany soundtrack, a to wszystko po to, by jak najbardziej odwzorować styl dużych wydań. Jeśli chodzi o sam gameplay, gra zbliżona była bardziej do Undergrounda 1 niż 2. Nie dostaliśmy otwartego miasta, a drabinkę wyzwań, za które otrzymywaliśmy nowe samochody i ulepszenia zarówno wizualne, jak i mechaniczne do nich. Podobnie jak w dużych Undergroundach, dostępne są tryby Circuit, Sprint, Drag i Drift. Wielkie znaczenie w wyścigach odgrywało nitro, natomiast schemat sterowania dostosowany był do PSP. Analogowa gałka służyła do skręcania, a przyciski u góry do hamowania i używania nitro. Gracze posiadający dwie kopie gry mogli ścigać się w trybie sieci bezprzewodowej. Tuning wizualny jest nieco ograniczony w stosunku do pozostałych odsłon, jako że gracze nie mogą osobno dobierać części. Wszystkie są w gotowych zestawach. Nie ma również punktów reputacji, które dodatkowo motywowałyby do dalszych ulepszeń. Możemy jednak ustawiać dowolne napisy na samochodach. Zawsze coś. Prawdziwy nacisk położony został jednak na tuning mechaniczny, za pomocą którego gracze mogą modyfikować wydajność i prowadzenie samochodów. Dzięki niemu każdy wóz w grze może zostać ulepszony, by być w stanie rywalizować nawet z najszybszymi modelami. Co ciekawe, części kupujemy tylko raz, potem możemy je instalować w różnych autach. Do części, które możemy upgrade'ować, należą m.in. silnik, turbosprężarka, nitro, zawieszenie, skrzynia biegów, opony czy wydech. Wachlarz samochodów zawiera ponad 20 modeli, głównie tych samych, które pojawiły się już na dużych platformach, chociaż są też wyjątki w postaci Chevroleta Corvette, którego model pojawił się tylko w tej grze, czy kilku modeli muscle carów. Jeśli chodzi o ścieżkę dźwiękową, obecne są wszystkie te same utwory co w Undergroundzie 2, plus kilka nowych kawałków takich artystów jak Tiesto, The Donuts, My Chemical Romance, Hot Water Music, No Warning czy Soulwax. Chcecie widzieć więcej na temat gier komputerowych i nie tylko? Zalajkujcie ten filmik i zasubskrybujcie ten kanał. A na razie, cześć!